Dobra, numerek jakiś ktoś mi da, to
Dawaj, no.
28. No to ja wybieram Rudemu, tak?
No, wiemy, wiemy.
Tak.
Z wszystkich bierzesz, tak? Tak, to nie jesteś 52.
Tak. Dobra.
Spoko.
Kurwa,
Lepiej.
A mi? A mi?
A jemu? Donio zje.
Donio, kurwa debilu.
300. Nie no, 28.
Jaki ty jesteś k***a zabawniś, ty. A ja? A ja? A ja?
18.
No na pewno. <laughs>
Dobra, mi się szczerze nie chce grać.
Mi też.
Spoko, mogę wyjść za ciebie.
Spoko. <laughs> Ale cię opluł. Ale ja idę supporta. I jeszcze gramy na Leona i Dravena, także jest kur...
Jesteś.
potęga ci powiem. Mamy dwóch adekery i nie na adekery, <laughs> tylko na topie i na dżungli.
Chujoza. No.
Dobra, ja jeszcze gram bez tego, bez no, gram bez warunek.
Mózgu. Nie no.
To.
Oj, te runy.
<laughs> Podobała mi się ta audiencja. Invade'a robimy? I co ty robisz?
Dalej.
A co ty robisz? Oni mają Skarmera. Wiesz oni, że na pewno oni tu przyjdą? Jezus, coś tu jest! Nie ma tu nic, ty, ja tu idę. Ich tu nie ma, bo on by to zrobił, ty.
No to dawaj.
No dobrze, 15 golda, na drzewach nie rośnie.
To da, że...
8 golda? Co?
8, prawda?
Ej, co ona robi? A, dobra, ona nas rozkurzają, ty.
Ten jebany, nie?
Ej, co ona?
Chodźcie.
Zignitowała mnie, nie ma Ignite'a na bocie. Halo, zrobimy coś z tym, dżungler?
Halo?
Nie.
No to fajnie. Pomożesz mi?
Nie.
Spoko. Nie chcę mi się tego bota grać. Tak, zamieniacie się, kurwa, no.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zamienicie się, zamienicie.
O kurwa, czemu tu wieży nie tepniesz?
Mi się klikło.
Ej, kurwa, nie bij.
Ej!
Świetna zamiana.
Dobra, powiem wam, że nie wiem, czy jest sens to grać. Ej, kurwa, jak ty go napierdalasz, napierdalamy go, ty.
Zobaczę. Zbrodnia.
Wolny jestem.
Dzięki za kilka.
Dziwką. No i
Nie no, co ty robisz tam? Co się dzieje? Ej, idę tam, idę tam, idę tam.
co się dzieje?
What the shit, nie idę tam. 3-1 ma ten driver. Ale nie, no, zabiliśmy go generalnie, ale jest problem, że on wrócił 4 razy silniejszy teraz.
Ale a popatrz.
A nie, on ma tylko buciki, on jest nowym, dobra. Ej, nie, nie bijemy go chyba, wiesz?
Się tym Ezrealem.
No dobra, to go bijemy. Dobra, jest
Debil,
Gdybyśmy bili od
dżungler, jest
jestem w topie.
początku, gdyby...
dżungler, jest dżungler.
Ono jest dżungla.
Mamy to, mamy to.
Gdzie on jest?
Idzie teraz na mida topą.
Dobra, mamy to, już chwila, chwila.
Może co?
Anlaczek. Tutaj żabka, pomożemy z żabką.
Dobra.
Żabka TV.
Chyba nie mogę dosięgnąć, o.
Ja też nie mogę. <laughs> A Nasus go tylko Nasus musi sobie poradzić na topie i będzie dobrze. Jak tam Nasus sobie radzisz? O kurwa, 60 staczków. Dobra, bijemy tego, dobra. Nie no dobra, szóstkę, szóstkę.
Zabijemy. Dobra, szóstka.
Ta, ale ona tak jest gdzieś na bocie.
A ja nie mam szóstki, ale to nie jest potrzebna kurwa. Szóstka!
To nie masz szóstki.
Dole jak łatwo.
Chodź.
Nie ma co tam Ezreal. Przyszedłeś popatrzeć, jak rozkładamy tą grę?
Dobra. <laughs>
<laughs> Jak tam nasza farma stoi? Nie wiem, kurwa, Rudy Johnny nienaruszona.
Ale Nasus stakuje chyba mocno.
<laughs> Pa, ile mam kuleczek wokół siebie.
Zajebisty.
Dobra, spokojnie, spokojnie, mamy to.
No. Zdechnie, esa, kurwa.
O kurwa, o ja dole, o ja dole, o kurwa, nie. Nie. Nie.
Mamy to.
Nie.
Mamy to.
<laughs> Nie.
Mamy to.
Nie! Ja nie pomagam! Co to jest za Ojciec, już farmę weź,
<laughs> Nie mogę. A taki wkur... byłem przy tej akcji.
Ale się wyleczyłeś, wow.
Nigdy lepiej nie było.
Gratuluję. Ja składam właśnie kulę zagłady, żebym go zgładzić.
No.
Słusznie. Dżunglę mi poddają.
No idziemy tam, ale Cassiopeia ma banę w ciebie.
No, dawaj. Git.
O kurwa, cringe fiesta.
Git.
Dobra, mamy, wy macie to.
Mamy to.
On to ma. Przyjdziesz tu kurwa tą jebaną wężownicą?
Idę, kurwa, zabijamy go.
No to chodź to kurwa. Ej, nieśmiertelny żniwiarz tu jest. Kliknął dwa razy prawy. <laughs> Ja to wezmę. Pi. Dobry jestem. Głaszczesz po głowie.
To jest Skarnera bomba?
Bo ja to...
Belinia 230
No,
Jak
staków kontra Skarner.
nieźle.
ty go przecież
Nie no, przecież ty go rozpier...
Na topa przyjdzie, na topa. Za daleko.
Nie no, bumba. Klasa. <laughs> Bumbelek, klasa jest.
Nie no, byłem pewien, że przez pierdolę tam.
I wyjebałeś w ścianę, kur...
Nos połamany, kur...
<laughs> Trudno.
zrobisz, to dostajesz dyplom kota. Dostajesz dyplom.
Dzięki.
Jak ty nawet dziewczynko, nie masz, co ty startujesz na mnie? Co jest kurwa?
I don't think you have any idea how fast I really am.
Co jest kurwa? Zostaw mnie. Ale ty jesteś nowym.
Ja pierd... Dobra, leć jest nasz chyba, co?
Jaja robisz. Dobra, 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 spokojnie. Dobra, masz 5, 7 sekund.
Brawo. No, ale kurwa się odrodziłem.
I'm aware that a lot of you niggas don't like me, but I don't give a fuck.